Siemacie przy porannej kawie. Kolejny dzionek się zaczyna. Wczoraj, kurde, rozpocząłem na nowo jazdę na rowerze. Eee, miałem miesiąc przerwy. Ech. Robiłem co innego, no ale teraz z powrotem wróciłem do swojego pedałowania. Sprawia mi to zajebistą przyjemność. Tak myślę sobie, że może tak uda mi się, żebym tak z wami codziennie sobie przy kawie posiedział. Coś pomarudził. Może coś nam z tego się wykluje pozytywnego. <laughs> Jakby miało być inaczej. W komentarzach nawiązujecie do chapaczy, chapaczy, chapaczy. Nie ma już chapaczy. Nie będzie chapaczy. Nie ma już takiego spojrzenia w ogóle we mnie. Ani takiego miejsca, żebym jechał tak negatywnie, może i śmiesznie, ale negatywnie na różne, różniste rzeczy wokoło mnie samego. Dość, wystarczy negatywizmu wokół nas. Wystarczy tej krytyki. Krytyki wszystkiego dookoła i krytyki samego siebie. Wystarczy. Nie ma sensu poświęcać czasu i energii. Nie ma czasu, czasu, nie ma sensu poświęcać czasu i energii na to, żeby, żeby krytykować, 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 negować. A czy wiecie o tym, że negatywne myślenie i negatywne mówienie rozpierdala nam banie? Ostatnio dowiedziałem się, że naukowcy przeprowadzili badania i okazało się, że negatywne myślenie i negatywne mówienie o wszystkim, co jest do nas dookoła, rozpierdala nam banie bardziej niż alkohol. Te synapsy w mózgu, te połączenia nerwowe w mózgu rozpierdalają się od negatywnego myślenia. Więc uwaga! Nie ma kurwa negatywnego myślenia. Tylko po, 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 pozytywnie myśl. Ja wiem, że czasami to niełatwo tak po, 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 pozytywnie myśleć. Ale warto sięgnąć do kieszeni i wyciągnąć coś pozytywnego. Wyciągnąć coś pozytywnego. Wyciągnąć coś pozytywnego i z tym poprzebywać.
Nie ma łatwo, ale można. W moim życiu, bo, bo, bo miałem problemy z, kontakt, z pieniędzmi. I do dzisiaj mam po części problemy. Trudno mi było je zarabiać, jak już zarabiałem, to je tak szybko wydawałem, żeby tylko ich nie mieć. A dzisiaj jestem na etapie uczenia się, jak zarabiać pieniądze i jak je kumulować, żeby potem je w jakiś sensowny sposób wydać. Teraz też chcę się uczyć sejwowania pieniędzy i inwestowania. Na razie jeżdżę na rowerze i to jest mój środek dochodu. Ale zbieram kasę i będę jeździł skuterem. A skuter już mi pozwoli na to, żebym zarabiał jeszcze raz tyle, co na rowerze. Więc to już jest pierwszy krok do tego, żeby więcej zarabiać. Na dzień dzisiejszy i tak już więcej zarabiam, najwięcej zarabiam z całego okresu pobytu mojego w Wielkiej Brytanii. A może nawet z całego mojego życia. No tak, no bo wcześniej w Polsce nie zarabiałem więcej niż tutaj. To było niemożliwe, przynajmniej dla mnie. Powiem wam, że mam prawie pięćdziesiąt lat. I nadal jest we mnie jeszcze wiara, nadzieja i siła do działania. Powiem wam, że mam pięćdziesiąt lat, a czuję się, jakbym był dwudziestolatkiem, który dopiero uczy się żyć. Który dopiero uczy się, jak można zrobić to, jak można zrobić tamto, jak można tak, jak można inaczej. <laughs> Kurwa, trochę się spóźniłem. trzydzieści przynajmniej lat jestem w plecy. Ha! trzydzieści pierdolonych lat. Ale mam nadzieję.
Co jest moim sukcesem życiowym? Moim sukcesem życiowym jest to, że żyję, że jestem zdrowy i że od dwa tysiące siódmego roku jestem trzeźwy i czysty. Zero alkoholu, zero narkotyków. Mam jeszcze takie nałogi jak kawa, cukier, seks. Telewizji już nie oglądam. Dobra, kochani, życzę wam miłego dnia. Nie mam dzisiaj rano nic więcej do powiedzenia. Spotkamy się jutro, może jutro coś powiem. Może jutro coś do mnie przyjdzie. Może jutro po prostu powiem wam dzień dobry, siemacie. A na razie życzę wam miłego dnia. Kończę kawę, ubieram się i ruszam do dzieła. Trzymajcie się, kochani.